Cześć! Z tej strony znowu ja. I po pierwsze chciałabym wam odpowiedzieć na pytanie, które bardzo mnie drażni. Może nie drażni, ale jest bardzo częste. I tym pytaniem jest, czy jesteś Chinką? Nie, nie jestem. Może tak widać, ale jeśli mnie znacie, no przyjaciele jeśli mnie znają, to powiedzą wam, że ja nie jestem. Niestety. Dobra, i przejdźmy już do tego filmiku głównego motywu, czyli pięć ulubieńców soboty. Nie było tak długo, za co was przepraszam, zrobiłam odcinek z przeprosin. Filmik, nie odcinek, Jezu, co mam z tymi odcinkami, nie wiem. Dobra, bez gadania przejdźmy, bo zaraz mi znowu tata wydawali. Próbuję to nagrać już pięć, piąty raz, a jak nie szósty. Ach, zgubiłam. A nie, tu. No, no to pierwszą ulubieńcą będą takie, takie małe parasoleczki. Na pewno każdy z was jak był mały, albo nawet teraz lubił takie, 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 i on to takie słodkie. Chciałam wam pokazać, jak to się rozkłada, ale niestety przed chwilą mi wszystko pękło. Porzuciłam <laughs> nim i już się zdenerwowałam. A tu jest takie, takie fajne tu w środku. To się tak, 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 wow. Może mi się uda. Co wątpię. No mniej więcej tak, tak, tak. Dobra, nie ważne. Nie, nie chcę popsuć, bo to jednak moja kolekcja. I będę zbierać ich coraz więcej. Te są z urodzin mojej przyjaciółki Natalii. Znowu pozdrawiam. Psuło. No. Przejdźmy dalej. Następną rzeczą, ci, którzy mnie znają, na pewno dobrze wiedzą już, że moją obsesją numer dwa. Może nie dwa, po prostu moją obsesją są wstążki. Różne rodzaje. Tu akurat mam takie. I tylko że tu jest jeszcze biały, a to takie wstążkopodobne, takie cieniusieńkie, to tego nie noszę. Poza tym nic nie symboluje. Tak. Następną rzeczą nietypową y, są dla dziewczyn kamienia. Takie kamienie. Zbieram kamienie z różnych miast, do których chcę jechać lub rzadko w nich bywam po prostu. Ten, akurat, ten mam z Jarosławca, kolonii, z Alusiem byłam. Pozdrawiam. Tak go ładnie zrobiłam. Taki Jarosławiec. Taki wow. Ten mam akurat z mojego podwórka. Taki, taki normalny. Popisany troszkę, ale to nieważne. <laughs> Jezu.
I tu mam taki z plaży w... w Boże. W Valle Corsa, tak. Następnym moim nowym odkryciem, w sumie mojej mamy, bo denerwują mnie kapcie, które mi z nóg spadają i po prostu mama mi kupiła takie, takie fajniusieńkie, takie, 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 wow, skarpetkowate. No, mam takie czerwone. Tak tu się zapina i one nie spadną. I mam niebieskie. Ale będę chciała ich więcej kupić sobie. Jak mi się pobrudzą. Na razie używam niebieskich, jak mi się pobrudzą, pobrudzą, to będę czerwony. A jeśli mi się wszystkie pobrudzą, to sobie kupię nowe. Albo jak się zniszczą. Trzeba. Następną obsesją, <laughs> czy w sumie odkryciem są moim, to co zamierzam zbierać. Nie, teraz tego nie zbieram, ale zamierzam. To są tymbarki. Tak. No i tutaj jest napisane: trzymaj się mocno. A tu pozwól na wszystko. Tak, tak, tak. O, tak. No to zbieram, będę zbierać. Więc w sumie dziękuję za uwagę i do następnego.